Tutaj też chciałem wrócić do, do trenera Adamusa, który wydał takie oświadczenie. Z tego co wiem, to też y, chciał, aby to klub udostępnił na swoich social mediach, natomiast klub tego nie zrobił i ostatecznie udał się do ligowca i tam przedstawił swoje oświadczenie, w którym trochę bym powiedział zaburzył chronologię zdarzeń i zarzucił, że na tym filmie, że filmik jest zmontowany. Otóż nie, no filmik jest taki, jaki jest, no po prostu to, co się wydarzyło w tym filmiku, to jest, nic nie było wycięte, natomiast chronologia zdarzeń była taka, że pierwsze doszło do, do zdarzenia między trenerem a, a kibicami, później filmik został nagrany, później doszło do zdarzenia, że kibice byli w szatni, chwilę później trener został odsunięty od drużyny, a filmik pojawił się dopiero po y, komunikacie klubu, więc tu też proszę nie, nie, nie mówić, że ten filmik miał jakieś znaczenie w jego odsunięciu, bo, bo to już nie miało tego, nie miało to znaczenia. Nie wiedzieć czemu trener nagle zaczął upominać kibiców, że ich jest mało. Być może w pewnym sensie miał rację, bo tych kibiców Resovii na te mecze nie chodzi zbyt dużo. Natomiast no, chyba nie jest rolą trenera, żeby upominać kibiców od tego, jak oni powinni śpiewać i jak głośny powinien być ten doping. Wspomniał, że piętnastu kibiców z Warty Poznań głoś-, było głośniejszych niż oni. No, była to odpowiedź na to, że kibice po prostu wygwizdali zespół. Żaden z zawodników Resovii nie, nie podszedł do kibiców. Też dziwna sytuacja, że żaden z zawodników po prostu nie, nie zabrał ze sobą trenera Adamusa i mu nie powiedział, że spokojnie, nie ma co na gorąco tutaj tego dyskutować, tylko trzeba było się spotkać pewnie w tygodniu po, po tym meczu.